Przyszła pora na wymianę komputera. Wszystko zdążyłem kupić akurat przed podwyżkami, więc prawdopodobnie teraz bym na nim zarobił. I oto z jakich części się składa. Tam był procesor A M D siedem tysięcy osiemset X trzy D, tu już RAM, dodatkowo zasilacz, za chwilę karta graficzna i teraz mamy chłodzenie wodne. Może za mocne, może nie. Po prostu komputer ma się prezentować. No i obudowa. Szybki montaż, wypakowanie płyty głównej. Tak się prezentuje. Wkładamy dysk. Włożone. Pora przygotować troszeczkę podchłodzenie, póki nie jest w obudowie. Wkładamy procesor, wkładamy RAM. Teraz przydałoby się zamontować zasilacz i włożyć do obudowy płytę główną. Tak to wygląda, trochę spaghetti. Chłodzenie zamontowane, kabelki troszeczkę nie chciały współpracować, ale ogarniemy. No i wkładamy naszą kartę graficzną. Jest już w środku i tak się prezentuje, a teraz macie go w pełnej okazałości. Także myślę, że wyszło całkiem nieźle. Także nie tylko telefony, ale również i komputery. Mam teraz więcej czasu, więc będę bawił się częściej w takie rzeczy. Także koniecznie podaj dalej i nie bądź dętka. Obserwuj Arentka.